Ćwiczenia fizyczne poprawiają wydolność, e, poprawiają samopoczucie, e, m, bardzo dobrze wpływają na ogólny stan e, zdrowia i fizycznego, i psychicznego danej osoby. Te zajęcia są, są specyficzne, ponieważ e, seniorzy mają mm, inne wymagania niż osoby e, młode, niż osoby w średnim wieku. Także te zajęcia są specjalnie dostosowane do osób w takim wieku.
W ubiegłym roku po raz pierwszy wnioskowaliśmy o pieniążki. W tym roku jest to druga edycja. E, Obecne zajęcia to są zajęcia jogi. To jest część jakby projektu dotycząca sportu i rekreacji i aktywności fizycznej seniorów. Także tutaj pierwsza grupa seniorów właśnie kończy zajęcia, za chwileczkę będzie druga grupa seniorów. Ogólnie projekt skierowany jest do stu dziesięciu osób starszych, czyli osób po sześćdziesiątym roku życia. I o dziwo, z roku na rok tych osób przybywa i frekwencja jest naprawdę stuprocentowa. Projekt realizuje klub sportowy Mosir Huragan we współpracy z miastem Międzyrzec Podlaski.
To mnie mobilizuje do ćwiczeń w domu, bo tutaj mamy ćwiczenia, dostajemy pewne zadania do domu i ja już od dłuższego, dłuższego czasu rano codziennie pół godziny ćwiczę. Ja mam kłopoty z kręgosłupem, jestem już bez leków przeciwbólowych i ja widzę, że to jest lek najważniejszy, ruch, gimnastyka.
W ramach tego projektu mamy taki blok stricte sportowy, czy stricte rekreacyjno-sportowy, który obejmuje właśnie zajęcia jogi, aqua aerobik, marsze Nordic Walking. Poza tym seniorów trochę Przygotowujemy do kontaktu z urządzeniami nowej technologii, czyli z komputerami i aparatami cyfrowymi. Także są zajęcia z fotografii i warsztaty komputerowe. Ponadto zajęcia integracyjne ściśle związane z komunikacją między seniorami, także z młodszym pokoleniem, czyli różne spotkania rekreacyjne, spotkania integracyjne. Planowana jest również wycieczka do Krakowa związana z poznawaniem dogłębnym naszej kultury, ponieważ mamy też wykłady dotyczące innych kultur.
Ja uważam, że nigdy nie jest za późno na to, aby zacząć ćwiczyć, robić cokolwiek tak naprawdę. Panie tutaj są bardzo aktywne, ponieważ one uprawiają jeszcze Nordic Walking, jest jeszcze aqua, e, zajęcia w basenie. Także naprawdę warto zacząć w każdym momencie życia, tylko należy dobrze dobrać e, dane zajęcia do siebie, tak żeby nie zaszkodzić sobie.
Patrzcie na mnie, jaka byłam i patrzcie na mnie, jaka jestem.